A dzisiaj zagramy sobie w parkura. No i skakamy. Jestem słaby. Możecie zasubskrybować ten kanał. Giveaway jakiś będzie może. Prędzej gierki z widzami. Ale giveaway też może się zrobi. Dobra, już kawałek. Przeszłem. Zaraz speszę. Dobra. Nie. No lipa. No lipa. No nie. Klikam no clip i tam gdzie byłem to polecę. Gdzie ja byłem? Tutaj. Tak. Tutaj wjadę. Wyłączę no clip. By ten odcinek tak nie trwał wiecznie. No co jest? Nie. No clip mnie strollował. Teraz zmienić drużynę muszę. Nie grałem i cały czas się wywalał. Dobra. Zaraz lecimy znowu na noclipie. Tam gdzie byłem, czyli tutaj. No niech będzie tutaj. Tu. I dalej skaczemy. Dobra. Nie! No przecież to jest tragedia. Patrzcie, co debil zrobił. <laughs> Nie no, zero. Muszę to przejść. Gdzie to było? Tu, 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 tu. Sorry. Dobra, no clip. No właśnie. Już niedużo zostało, patrzcie.
No dawaj. Muszę to przejść, nie? Teraz. Naprawdę. To już jest proste. To jest ten moment. Tak, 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 to jest ta chwila. Patrzcie. Nie! <laughs> Nie. Co ja zrobiłem? I znowu no clip. Ja pierniczę. Gdzie to? Dobra, niech będzie, że tu. Tą wyżej już byłem, ale dobra. Ja to chcę tą przejść. No nie, no przecież to jest tragedia. Ja pierniczę. Dobra. Teraz to jest moje. Teraz to przechodzę, nie? Patrzcie. Tutaj. Niech będzie. No dawaj, dawaj. No nie! Weź. Ktoś mi doszedł. Jakiś rezi, nie. Najgorzej, rezi. Co nagrywam? Odcinek. Dobra, chodź. Już byliśmy tak daleko, ale dobra, teraz przejdę to. Bez noclipa. Movement kobry. Proszę państwa. Patrzcie na to. Nie, no jestem debilem. No nie, myślałem... <laughs> Myślałem, że tego. Że mogę jeszcze podskoczyć. Dobra, chodźcie tutaj, gdzie byliśmy. No przecież jestem debilem. Co ja w ogóle robię, nie? To jest tragedia. Dobra, no clip teraz szybko. I to przechodzę.
Niech będzie, że to. Teraz tu muszę przejść. Dobra, no clip off. I dawaj. No ja wiem, gdzie mieszka Isamu, ale nie teraz, Rezi. W Środzie Wielkopolskiej. Nie, tragedia. Co? Serio? Ja pierniczę. Serwer mnie wyrzucił. Dobra, to było na tyle. Nie udało mi się niestety przejść. No ale trudno się mówi. Dzięki za oglądanie, jeżeli się spodobało, zasubskrybuj kanał, zostaw łapkę w górę. No i napisz TradeLink, może ci zostawię, nie wiem, co wam tu zostawić mogę. Aż mi się ściął ekwipunek. O, dobra. Nie wiem. Co mogę wam tu dać? Hmm. pierwszego lutego dopiero wymiana. Ten dopiero dziewiątego lutego. Tego digla mogę wam dać. Brązowe diko. Zostawcie TradeLinka. I to było na tyle. Dzięki za oglądanie. Siema.